Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dominik. Dzisiaj są te, dwie osoby, o kurde, mnie tufnęło. Dobra, Peter, ty ostatnio byłeś, ale rozmawialiśmy tylko, nie? Przywitaj się, ty mudzinie.
Mm. No.
Jest jeszcze... <laughs> Peter, patrz, co się dzieje. Peter... <laughs> Peter, patrz, kto tutaj leży. <laughs>
Jezus.
A tu ze mną jest Dominik Polak. Siema, <laughs> przywitaj się. O Boże. Wstawaj, ty mudzinie kolejny.
Dobra, będzie.
Polak, przywitaj się z Mumu. Z widzami, odsuń się jednocześnie też.
No. Chodź.
Polak, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, proszę cię bardzo, odsuń się. No pon! On ma dzisiaj jakieś lagi mózgu najwidoczniej, Peter. O dobra, odsunął się lag mózgu. Dobra. Polak, jesteś się, bo nagrywam. Nagrywam, proszę. No, dobra, nie pytajcie się, skąd mamy tyle rzeczy, po prostu graliśmy w to kiedyś. Dawno, dawno temu. Dobra, Peter, możemy lecieć już, bo mi się nie chce.
Ale nie, nie, please, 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 please. Nie, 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 nie.
<laughs> Ale Peter, patrz, jak się świecę normalnie, pa. O, aleluja, jak Pan Jezus normalnie, nie? Pa, jak Pan Jezus się normalnie świecę. Nie, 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 nie.
Co było?
Jak Pan Jezus się świecę. Jak...
Ja zaraz wam tam wbijam.
Chyba ci coś boli. Nie twój statek.
A, nie tam.
Dobra.
Dobra, odpalam cię.
Polak, chodź tu, chodź tu, Polak, Polak.
Pomocy, pomocy.
Polak, wskakuj, wskakuj, ty mudzinie.
Wiem. Wiem.
Wejdź tu i się odzywaj do widzów. Przywitaj się jeszcze raz. Bo nie było słychać. No, odezwij się. I przepraszam, że widzowie mi wiercą, no ale dziś tak wypadło. Już coś się niszczy? Peter, gdzie ty jesteś?
Hmm.
Widzę cię tam, jak tam, patrzcie, tam stoi Peter i jak płynie.
Wiesz.
Widzę cię tam, jak płyniesz sobie.
Nie wiem.
Widziałem to, widziałem to.
To zrobię.
W opisie na napiszę, jaka to gra, jaka to gra. <laughs> Wiem. A to się schowam.
Dobra. Mm, Jest git.
Polak wypadł za burtę. Polak wypadł. Nie mów głośniej, bo cię nie słyszą widzowie. Nice.
Wow.
Dobra, dobra, statek.
Peter, mam balonika. Chcesz jednego?
To ja chcę?
Balonika jednego. Baloniki są... Co jest? Ale ja zrobiłem normalnie trik. Jak kaskader. Ej, Peter, bo ja jestem już na zegarkach.
No jest.
A ty mów, nie?
Polak, odsuń się.
O Boże. Nie wyspałem się dzisiaj. Polak, weź mów, mów trochę głośno, albo czekajcie widzowie, tego nie widzieliście, jak właśnie podgłaśniam Polaka na Discordzie. Wcale tego nie widzicie. Dobra, jest podniesiony na maksa. Wcale nie widać teraz, jak przechodzę na ten, wcale tego nie. Wcale tego nie widać, wcale nie chce mi się tego montować, żeby tego nie było widać. Wcale, wcale, bo nawet wcale nie jest tak, że nie wiem, jak to robić, wcale, wcale.
Dobra, mam nowy sposób na wygranie tej gry.
W przyszłości, jak będę miał więcej I Q i będę wiedzieć, jak się robi, oczy-, oczywiście jak się robi, no jak można dawać komentarze, to bu, bu, psiopora, to będziecie mogli pisać i jeśli pierwsze dziesięć osób napisze, to, to będziecie z nami na odcinku.
Witam się.
No będziecie z nami na odcinku. Jakaś mudzinka do nas dołączyła. Jakaś Hania. Albo wpadajcie na Discorda, tu wam pokażę. O, czekajcie. O, tu macie teraz ten, tak możecie mnie zaprosić, to przyjmę do znajomych każdego widza. Każdego widza przyjmuję do znajomych. Nie jestem jak inni youtuberzy.
Dobra, robię jakąś wielką cegłę. Jak,
Spadłem, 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 spadłem.
jak wyjdzie, to wyjdzie.
Dobra, zginąłem. Zginąłem, panowie, jak coś.
Tak. Chodź, patrz na mojego kloca. A nie rozpoczynajcie jeszcze.
Co to za menel? Co to za menel?
Właśnie się ciekawię.
No chodź. Polak, chodź do mnie.
Ciekawe się, jak można ją wywalić.
Masz siedzisko, masz siedzisko.
Jak się ją wywala? Gdzie się ją wywala?
Czekaj jeszcze tu, żeby no, o, patrz, patrz, co ma latareczka. O Jezus.
Ej, gdzie się wywala to, tą gościówę?
Na czacie masz, masz ją, masz ją na czacie, nie? To musisz na nią nacisnąć i wtedy powinieneś mieć pick.
Nie mam tego, nie mam niczego takiego.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, Polak, czekaj.
Dobra, więc to by było na tyle. Ze mną dzisiaj był Dominik Polak, jakaś Haniulka Babulka i mój kolega Mudzin Piotr, więc żegnamy was wszystkich serdecznie, tak jak też dzisiaj znowu krótszy odcinek, bo mi się nie chce. Więc do następnego więc nara.
Dobra, jedziemy z tym koksem. A jeszcze do palacza zapomniałem.